Witam Państwa serdecznie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale. Już nawet zapomniałem, jak to nasze powitanie tutaj kanałowe, że tak powiem, na moc słabości brzmi, ponieważ no prawie tygodniowa przerwa, jeżeli chodzi o publikowanie filmów tutaj na kanale, ale wynika ona z tego, że no od rana do późnych godzin nocnych uwijam się z paczkami, z zamówieniami, których wpłynęło ponad dwa tysiące na tę książkę Niebo, Niebo. Mówiliśmy sobie o tej książce, o wizji nieba, wizji nieba, po prostu o tym, czego doświadczył Jim, doświadczył Jim Woodford, który jedenaście, jedenaście godzin przebywał w śmierci klinicznej. Zobaczcie, nawet jakieś lapsusiki językowe chcą się wymsknąć, tak długo do, do Państwa tutaj nie przemawiałem, że tak powiem. Prawda? Jim Woodford znajdował się jedenaście godzin w śmierci klinicznej, widział niebo, widział aniołów, yy, zahaczył, że tak powiem, też o piekło. Co to znaczy, to się dowiecie Państwo z tej książki. Spotkał Jezusa twarzą w twarz, spotkał również innych, że tak powiem, w niebie. Ta książka jest dostępna w sklepiku moc słabości kropka p l. Jedzie do nas do druk, chociaż no, ten film będziecie oglądali w różnych, w różnym czasie, no to pewnie yy, teraz oglądając ten film już do druk tej książki Niebo dojechał. Polecam Wam bardzo serdecznie tę książkę. Yy, <clears throat> zaskakujące jest to, jak dużo otrzymałem od Państwa takiej informacji zwrotnej dotyczącej właśnie filmu, który sobie, w którym sobie opowiadaliśmy o tym, jak wygląda niebo na podstawie doświadczenia Jima Woodforda. Ciekawe jest to, że, a sprawdziłem, internet przepełniony jest, prawda, ten internet katolicki, chrześcijański przepełniony jest wizjami piekła, wojen, katastrof, klęsk, a zapomnieliśmy o tym, co najważniejsze. I teraz mam do Państwa takie, takie pytanie, taką prośbę, może Państwo są w stanie mi polecić, albo nam wszystkim polecić jakieś książki, które traktują właśnie o wizji nieba. Oczywiście wiem, że święty Paweł napisał, mając na myśli niebo, że ani oko nie widziało, ani uszy nie słyszały tego, co Pan Bóg przygotował, co Chrystus przygotował nam w niebie, ale zobaczcie, mamy taką naturalną tendencję, taką naturalną, znaczy już maile przychodzą, es em esy od was na zamówienia tej książki Niebo. Mamy taką naturalną tendencję, takie pragnienie po prostu wpisane w nasze ludzkie serca przez Pana Boga, bo On nas stworzył na swój obraz i swoje podobieństwo, że chcemy jednak, prawda, zajrzeć gdzieś tam za zasłonę tego, co ziemskie, za zasłonę, odkrywając te, te, prawda, nasze ziemskie różne ograniczenia, no bo wiemy, że od czasu Adama i Ewy nasz wzrok jest popsuty, że tak powiem, wzrok wiary i nie widzimy Boga, nawet kiedy przyjmujemy Chrystusa Eucharystycznego, to jest dokładnie ten sam Chrystus, którego spotkamy przecież w niebie. Jakoś emocjonalnie nie, nie doświadczamy, nie odczuwamy tego, a jednak Chrystus Eucharystyczny to jest prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, byśmy powiedzieli za świętym Tomaszem, Pan mój i Bóg mój. Może jesteście w stanie polecić nam wszystkim, napiszcie w komentarzach książki, które właśnie opowiadają o doświadczeniu nieba. Jest jeszcze jedna książka, o której wam mówiłem, dostępna w sklepiku moc słabości kropka p l. Kiedy umrę, chcę iść do nieba. Jej też całe tony tutaj wynoszę, wywożę z domu. Powiem wam szczerze, że dziennie wysyłam no kilkaset paczek i to tak jest, że kładę się spać i z, takim, z taką myślą, że wstanę właśnie, żeby no <clears throat> niebo wam wysyłać. Przepraszam was wszystkich, którzy na tę książkę czekacie, ale po prostu z przyczyn niezależnych ode mnie, no skończył się nakład tej książki. dwa tysiące zamówień przy, przybyło od was w ciągu w ciągu pięciu, sześciu dni dwa tysiące, nie, ja mówię, w ciągu czterech dni dwa tysiące zamówień na tę książkę spłynęło. Ale przecież pamiętajmy, że mamy na te nasze współczesne, piękne czasy danego nam i, że tak powiem, zadanego w swej nauce ojca Dolindo Ruotolo. Pamiętacie, często sobie o ojcu Dolindo Ruotolo mówimy. Już wspominałem tę książkę zatytułowaną, to jest książka autorstwa Dolindo Ruotolo, nie, że ktoś napisał coś, co mu się wydawało na temat ojca Dolindo Ruotolo. Kto umrze, zobaczy czyściec i raj. A zatem ojciec Dolindo Ruotolo, książka jest dość gruba, ponieważ składa się z ponad trzystu stronic. Kto umrze, zobaczy czyściec i raj. A zatem w tej książce ojciec Dolindo Ruotolo również opisuje niebo, również przedstawia nam wizję nieba. Opisuje, jak wyglądała Maryja, na przykład w książce yy, Tak widziałem Maryję, przepraszam, musiałem się chwilę zastanowić. To jest też książka napisana przez ojca Dolindo Ruotolo. One są dostępne w sklepiku moc słabości kropka p l w zakładce Ojciec Dolindo Ruotolo. Ksiądz profesor Robert Skrzypczak często nawiązuje do książki Tak widziałem Niepokalaną, tak widziałem Maryję ojca Dolindo Ruotolo, którą no, nasz neapolitański mistyk, mówię nasz, ponieważ na pielgrzymki do Neapolu podobno przyjeżdża najwięcej Polaków, yy, napisał sto lat temu ojciec Dolindo Ruotolo, ponad sto lat temu. Ale dziś sięgniemy sobie do tej książki, która też jest dostępna w sklepiku moc słabości kropka p l. Kto umrze, zobaczy czyściec i raj. I przepraszam, po tym kilkuminutowym wprowadzeniu od razu przechodzę, że tak powiem, do akcji. Otóż, proszę Państwa, Mamy tutaj rozdział piętnasty zatytułowany Dusza kontempluje Matkę Bożą oraz chwalebne człowieczeństwo Chrystusa, ponieważ ta książka składa się z dwóch części. W pierwszej części ojciec Dolindo Ruotolo opisuje czyściec, kary czyśćcowe. Później jest taki rozdział, gdzie ojciec Dolindo Ruotolo opisuje, w jaki sposób dusza przechodzi z czyśćca do nieba. Uwaga, w tej książce nie ma nic o piekle. Dlaczego? To ojciec Dolindo Ruotolo daje nam odpowiedź. Nie dlatego, że nie wierzy w piekło, albo że nie wierzy w piekło. Piekło istnieje, piekło jest wieczne, podobnie jak wieczne jest niebo. Czyściec tylko jest czasowe. Czyściec to są takie, powiedzmy, językiem męsko-piłkarskim, takie baraże, prawda, które no, ci, którzy nie są oczyszczeni, nie przeszli oczyszczenia na ziemi, a tak naprawdę nie opowiedzieli się miłością po stronie Pana Boga, będą musieli przejść po śmierci. Ale właśnie, wizja nieba ojca Dolindo Ruotolo, rozdział piętnasty. Tu jest mowa oczywiście znowu o tym, w jaki sposób dusza czyśćcowa przechodzi z czyśćca do nieba. Posłuchajcie. Kto wprowadza duszę czyśćcową do nieba? To jest zaskakujące i powiem wam szczerze, kiedy po raz pierwszy to przeczytałem, to jakby tak odetchnąłem, mówię, to jest... Tak bym sobie myślałem, że nawet w sumie to warto by do tego czyśćca pójść, żeby zostać wprowadzonym do nieba przez, uwaga, posłuchajcie, dusza czyśćcowa wprowadzona przez Maryję z czyśćca do nieba dostrzega w niej kochającą najmocniej mamę, lecz gdy dociera do raju, kontempluje ją jako królową w blasku swej chwały. Znowu jest blask, znowu jest światło. Jim Woodford opisuje, prawda, niebo, gdzie się posługuje bardzo często tymi frazami światło, światłość, blask. No, a tutaj również się pojawia, zobaczcie, ten sam prawie że opis, ale ojciec Dolindo Ruotolo pisze tak. Jak wygląda Maryja, którą widzi dusza czyśćcowa przechodząca z czyśćca do raju, czyli to już nie jest dusza czyśćcowa, ale byśmy powiedzieli dusza niebiańska. Maryja cała jest ozdobiona klejnotami zasług, które jaśnieją w niej wspaniałością niezrównanego piękna. Dusza widzi ją w chwale Matki Boga, wciąż promieniującej chwałą Ducha Świętego, który uczynił ją matką Słowa wcielonego, a blask, zobaczcie znowu blask, mocy Najwyższego osłonił ją, ponieważ boskim macierzyństwem osłoniła odwieczne zdradzanie, zdradzanie, zdradzanie Słowa Bożego. Kiedy bowiem Archanioł zwiastował jej tajemnicę wcielenia Słowa, przekazał jej dwie osobne informacje, to jest ciekawe, by rozwiać wątpliwość, wątpliwość wyrażoną przez Maryję, która nie mogła mieć syna, skoro nie znała męża. Maryja pyta, skąd, prawda, no, przecież nie ma, nie zna męża, czyli no, żyje w czystości, nie ma męża, no to jak tutaj dziecko? No to posłuchajcie.
Archanioł powiedział jej, że otrzyma go nie od mężczyzny, ale przez działanie Ducha Świętego i że w tym cudownym macierzyństwie osłoni odwieczne ojcostwo Boga, zdradzającego ab eterno, czyli z języka łacińskiego przed wiekami, odwieczne słowo. Moc Najwyższego osłoni cię. Zobaczcie, że Chrystus nazywa sam siebie Synem Człowieczym. Chrystus mówi, jestem Synem Człowieczym, posłuchajmy, po, poczytajmy Ewangelię. Dlaczego Chrystus mówi o sobie, że jest Synem Człowieczym, jak jest nie tylko Synem Człowieczym, ale jest też Synem Bożym, jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Ale Chrystus często w Ewangelii mówi, jestem Synem Człowieczym. Dlaczego? Żeby wskazać na Maryję jako na człowieka, przez którą, prawda, przyszedł na świat, ponieważ pod jej sercem się rozwijał w okresie prenatalnym. Chrystus tak często nazywa siebie w Ewangeliach Synem Człowieczym, aby wskazać na chwałę Maryi, aby wskazać, że Maryi należy się chwała, ponieważ to od niej dostał ciało. Nikt nie zdoła pojąć chwały Maryi w niebie za boskie macierzyństwo. Dusza ją widzi, wpada w zachwyt, rozkoszuje się, a w tym świetle, znowu świetle najwyższej doskonałości i niezrównanego piękna, lepiej rozumie, czym jest najprostsza chwała Boga, ku któremu dąży z bardziej żarliwą miłością, aby posiąść go w wiecznym szczęściu. Jeżeli czytamy ojca Dolindo Ruotolo, polecam wam tę książkę, ona jest dostępna w sklepiku moc słabości kropka p l, zaraz będziemy dalej czytać ją, to warto zwracać uwagę na każde słowo, ponieważ ojciec Dolindo Ruotolo jako umysł ścisły pisze dość analitycznie. Maryja w niebie jest nierozłączna od swego syna, ponieważ w niebie więzy miłości nie zrywają się, lecz umacniają, uwaga, w boskim świetle. Ona zasiada w swym chwalebnym ciele po prawicy syna, tak ona, który znajduje się w swym chwalebnym, zwycięskim nad śmierciem, nad śmiercią ciele po prawicy Ojca. A dusza kontempluje człowieczeństwo Jezusa Chrystusa w blasku, znowu blask Jego chwały, można powiedzieć na ostatnim etapie jej wstępowania, zanim spotka się z Bogiem w błogiej chwale Najświętszej Trójcy. Chwała Maryi, blask Maryi przygotowuje duszę czyśćcową przechodzącą z czyśćca do nieba na ten blask, na tę chwałę, na tą światłość, którą będzie Bóg, którą za chwilę dusza przechodząca z czyśćca do nieba ujrzy. Maryja jakby wprowadza takimi etapami duszę do chwały Bożej. <clears throat> Przepraszam. Jezus również na ziemi był najpiękniejszym z synów ludzkich i zawsze lubił nazywać się synem człowieczym. Nie tylko dla potwierdzenia, że był, że był prawdziwym człowiekiem i prawdziwym Bogiem, lecz aby wspomnieć z boską wdzięcznością matkę, z której przyjął człowieczeństwo. On bowiem w swym człowieczeństwie był synem tylko Maryi. Jako człowiek Chrystus był synem tylko Maryi.
Był synem Bożym, ale jako człowiek otrzymał ciało od Maryi, czyli był synem człowieczym, tylko synem Maryi w swym człowieczeństwie, poczętym bez udziału ludzkiego mocą Ducha Świętego. Zobaczcie, czyli Jezus nie był synem człowieczym świętego Józefa, ponieważ święty Józef nie miał żadnego udziału w poczęciu Jezusa Chrystusa. Był synem Maryi, synem człowieczeństwa, że tak powiem, Maryi. A nazywając się synem człowieczym, tym samym mówił o sobie jako o synu Maryi. To jest niesamowite. I tu się jakby potwierdza, dlaczego czymś oczywistym, można by powiedzieć też koniecznym, jest, jest proszenie Maryi o wstawiennictwo, jest duchowość maryjna, jest to, że zbliżamy się do Boga przez Maryję, ponieważ Chrystus nazywa siebie synem Maryi. Chrystus mówi tak, jestem synem Maryi, jestem synem Niepokalanej, bo od niej i dzięki niej otrzymałem człowieczeństwo i mogłem w człowieczeństwie istnieć, żyć. Pragnął on w ten sposób zawsze wychwalać matkę w swej nieustannej wdzięczności, jednym jedynym wyrażeniem odpierając żałosną herezję tych, którzy umniejszają chwałę jego matki. Chrystus, uwaga, to może być obrazoburcze dla niektórych heretyków, <clears throat> jak to mówi ojciec Dolindo Ruotolo, oddawał chwałę Maryi. Ktoś powie, no jak to, chwila, chwila, no Bóg oddawał chwałę człowiekowi. No to zadajmy sobie pytanie, Bóg wymyślił tajemnicę wcielenia w ten sposób, aby ziściła się ona przez to, że Chrystus stał się człowiekiem przez Maryję, czy może upraszczając to, Bóg wymyślił sobie Maryję jako matkę Boga, <clears throat> Teotokos, ale też Chrystotokos, ale też Teotokos, mówi o tym Sobór Efeski. No tak, to Bóg wymyślił sobie Maryję. I Bóg, wychwalając Maryję, niejako wychwala potęgę miłości, bo to właśnie z tego, z tej potęgi miłości i czułości Boga zrodził się pomysł Niepokalanej, tej, która też otrzymała odkupienie, bo jest preredempta, jako pierwsza skorzystała z owoców odkupienia Jezusa Chrystusa. Tu bo pomijam, bo naprawdę tych opisów nieba jest tutaj bardzo dużo ojca Dolindo Ruotolo. Dusza wstępująca do Boga staje w obliczu chwalebnego człowieczeństwa Jezusa. W nim człowiek został wyniesiony na największe wysokości, odnowiony takim, jakim Bóg go stworzył w Edenie, odzianego nie w szaty, lecz w łaskę i chwałę. Chrystus staje się człowiekiem dzięki Maryi i uwaga, w Chrystusie każdy człowiek odzyskuje tą swoją pierwo- to swoje pierwotne piękno. I tu nie chodzi o to, że wracamy do tego stanu, w którym znajdowali się Adam i Ewa. My otrzymaliśmy dużo więcej niż Adam i Ewa, bo otrzymujemy Chrystusa Eucharystycznego, otrzymujemy łaskę i chwałę, która jest nam udzielana przez Słowo Boże i sakramenty święte, no i oczywiście przez Kościół.
Pierwszy spośród śpiących w śmierci, no bo przy, prawda, trzy dni potrzebował do zmartwychwstania, którzy z martwych wstają, jest pierwszym z odkupionych, którzy są błogosławieni w raju, zbierając cały owoc odkupienia. W nim i w jego człowieczeństwie hipostatycznie złączony, złączonym z boską osobą, czyli tak istotowo. Człowiek może rozpoznać siebie jako podobnego Bogu, nie w dumnej arogancji grzechu, jak to mia- ma miejsce w przypadku Lucyfera, prawda, który mówi, jestem taki piękny, że piękniejszy od Boga, lecz w zupełnym posłuszeństwie i oddaniu podczas pełnego ofiarowania siebie. Dlatego Jezus zachowuje w swym chwalebnym ciele pięć ran, niczym pięć jaśniejących, znowu jasność, słońc, pięć promieni miłości do Boga i ludzi. Ewangelie opowiadają o tym, kiedy apostołowie spotykają Chrystusa zmartwychwstałego, on ma na rękach, na nogach rany. Ma rany, przepraszam, to muszę wyłączyć, bo tu głupoty jakieś. Fabrizio Romano, dobra. Ma rany. Jest tym, tym samym Chrystusem, który został ukrzyżowany. Chrystus zmartwychwstały jest właśnie nim. W tych ranach dusza dostrzega miłość, jaką ją obdarzył, ponieważ on został ukrzyżowany za wszystkich i za każdego osobno. Ta wzniosła wizja rozpala w duszy gorącą miłość, głęboką wdzięczność, pełną miłości pokorę, która przygotowuje ją na spotkanie z Bogiem w najprostszej chwale dostojnej Trójcy. Znowu ojciec Dolindo Ruotolo mówi o prostej chwale, oddawaniu Bogu chwały w prostocie. Jakże piękny jest Jezus w swej chwale. Jego ciało to najdoskonalsze dzieło sztuki od wiecznej miłości poczęte w niepokalanym łonie jedynego stworzenia, które całe było piękne, rosnące w nim jak lilia polna, zroszone niebiańską rosą i muskana najczystszym wietrz- wietrzykiem wiecznej miłości. Jakże jest piękny. I teraz bardzo ważne. Jak wygląda Chrystus w tej wizji ojca Dolindo Ruotolo? I zobaczcie, że ona jest podobna do tego, w jaki sposób twarzą w twarz widział Chrystusa Jim Woodford, który przez, prawda, kilkanaście godzin przebywał w niebie. Znaczy tam nie ma czasu, no ale przez jedenaście godzin znajdował się w śmierci klinicznej. Złote włosy, jasno-błękitne oczy, jaśniejące, znowu jaśnie, ja, blask, jak gwiazdy wyrażające największą miłość, najczystsze ciało promieniejące, promieniejące, okej, nieskończoną czystością serca otwartego z miłości w jego boku. Jakże jest piękny, cały jest wyrazem miłości, cały słodyczą, jak plaster miodu, gdyż cały jest miłością.
Jego majestat to miłość. Jest nieskończoną mądrością, która uporządkowała całe stworzenie. Lecz jego przenikające spojrzenie nieskończonej inteligencji to najczystsza prostota. W tym spojrzeniu jaśnieje jego do- doktryna, lecz jest podobna do kwitnięcia pokornych stokrotek na łące i alpejskich szarotek na niezrównanych wysokościach, niczym jego nauczanie i przypowieści, gdy chodził po ziemi. Jakże jest piękny, widać w nim, czyli w Chrystusie, blask miłości, który uczynił go pożywieniem dusz eucharystycznym, w eucharystycznym darze. A jego człowieczeństwo, dusza, ciało, krew i bóstwo są jak życie, które się ofiaruje dla ożywienia duszy i uczynienia jej błogosławioną. Zasłona z śnieżno-białej hostii, pod którą się ukrył i ofiarował ziemi, otwarła się jak na wspaniałej scenie. Oto Eucharystia raju, ciało się ofiarowuje, dusza obejmuje w uścisku, krew ożywia, bóstwo wynosi. Jakim cudem miłości jest cały raj. Zobaczcie, ojciec Dolindo Ruotolo mówi, Chrystus jest piękny, ale cudem miłości jest również cały raj. I kilkadziesiąt, że tak powiem, przecznic później stron mamy spotkanie z Maryją. Ale pozwólcie, że do tego spotkania z Maryją jeszcze wrócimy. Tylko takie jedno zdanie przeczytam, czy nawet dwa. Jeśli na tym polega spotkanie duszy chwalebno, z chwalebną Trójcą, jeśli tak wygląda triumfujące szczęście grzesznej duszy splamionej grzechem pierworodnym i zbawionej krwią Jezusa, która na ziemi często grzeszyła, a w czyśćcu, czyśćcu przeszła oczyszczenie, czym zatem musiało być spotkanie Maryi z, naj, z najwspanialszą Trójcą? Nie jest jedynie niepokalana, jest niepokalanym poczęciem, tak jak się przedstawiła świętej Bernadetcie, prawda, w Lourdes. Cała czysta i piękna stanowi najjaśniejsze, uwaga, odbicie nieskończonej czystości Boga. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Po prostu nasze oczy muszą być czyste, żeby oglądały Boga, bo Bóg jest prostotą czystości, jak tutaj napisał że ojciec Dolindo Ruotolo, najjaś- Maryja odbija w sobie najjaśniejszą, nieskończoną czystość samego Boga. To jest takie światło, o którym mówiły dzieci fatimskie, kiedy, prawda, ukazywała im się Maryja, że zanim przyszła Maryja, zawsze był błysk takiego mocnego białego światła, a dzieci fatimskie mówiły, że kilka sekund przed tym, jak Maryja przychodziła każdego trzynastego dnia miesiąca od maja do października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, to najpierw to jej przyjście by poprzedzał taki błysk bardzo jasnego światła. Dzieci mówiły, że takiej bieli, takiej jasności nie ma na ziemi i nie są w stanie jej opisać. No właśnie, to jest ta jasność, którą Maryja odbija, to znaczy jest to chwała Boża. Maryja odbija całą sobą. Zobaczcie, nie tylko sercem, oczami, duszą, ale także ciałem, całym swoim jestestwem Maryja odbija chwałę Bożą. Dlatego tak nieliczni mogą oglądać Maryję tutaj na ziemi, prawda, w czasie objawień, tych objawień zatwierdzonych przez Kościół. Będziemy do tej książki wracać. Dzisiaj tylko wam sygnalizuję, że warto sięgnąć po ojca Dolindo Ruotolo, który w książce Kto umrze, zobaczy czyściec i raj opisuje czyściec, kary czyśćcowe, no du- dużo różnych skomplikowanych, że tak powiem, mm, sytuacji, rzeczywistości, przestrzeni, płaszczyzn związanych, związanych z czyśćcem, ale także opisuje raj, przejście duszy czyśćcowej z czyśćca do raju, opisuje spotkanie z aniołami, opisuje spotkanie z Maryją, ale na dziś niech to wystarczy. I proszę napiszcie w komentarzach, czy, czy i jakie polecacie książki, w których możemy odnaleźć wizję nieba. W tych trudnych czasach, chociaż wydaje mi się, że w, na, w dziejach ludzkości były trudniejsze czasy niż współczesne, ale no nasze też nie są łatwe. W tych czasach pełnych ciemności warto, abyśmy sięgali najwyżej, tam gdzie, prawda, tak wysoko jak na tej okładce, prawda, ponad chmurami. Mogą być chmury nad naszą ziemią gęste, ale kiedy się wzniesiemy ponad chmury, to tam jest słońce. Może, słuchajcie, to są chmury pod tym samolotem, nie? A i tam jest ciemno, nie? Bo te chmury po prostu rzucają cień, jest ciemno, jest mrok. Ale nad chmurami nie ma już chmur, no bo jest, prawda, jest niebo. Wznieśmy się zatem przez Słowo Boże, przez życie sakramentalne do nieba. Również dzięki ojcu Dolindo Ruotolo i jego książce Kto umrze, zobaczy czyściec i raj. A każdy z nas umrze, czyli ojciec Dolindo Ruotolo mówi, kto umrze, czyli ty i ja, czyli bo każdy umrze, zobaczy czyściec i raj. Nic nie mówi o piekle. Dlaczego? Tu też w tej książce o tym jest. Wszystkiego błogosławionego, do zobaczenia najpóźniej w niebie. No i to wszystko z mojej strony. Ciao, do zobaczenia. Szczęść Boże. Pyk.